Równie wesoły co najebany, największy i nie chodzi tu o jego brzuch, koneser wysokoprocentowych trunków, obrońca osiedlowych żuli oraz symbol polskich patologii. Niedoszły mąż Gosi Kardashian i ten ziomek, który jak zwykle się napierdoli i szuka problemu. Czas na Gragasa, wiecznie porobionego ambasadora Body Positive. Przedstawiciel brzuchowatych tatuśków od poniedziałku do piątku dorabia, klepiąc lamusów na bramce w Summoner's Rift, zwykle na dżungli, ale i czasem można go spotkać na topie lub midzie. Wszystko jest zależne od jego stanu upojenia i upodlenia. Przez wielkie gabaryty i ogromny obwód, wcale nie w bicepsie, kolega szybko się męczy, dlatego istotne są trzy szybkie pierdolnięcia z umiejek. Z tego powodu zwykle grywam, używając Electrocuta. Brzuchatek to ułożony alkoholik, więc co pewien czas łyknie co nieco, lecząc się po użyciu umiejki. Grubciu toczy beczułkę mocnego bimberku w wyznaczone miejsce, która wybucha po aktywowaniu lub po 4 sekundach, gdy dojrzeje. Moc bimberku zwiększa się z upływem czasu, a okoliczni alkoholicy z powodu upojenia zostają spowolnieni. Gragas wypierdala na hejnał Setunię, która go wzmacnia, zyskując zmniejszone czucie na lepę przeciwnika. A jego kolejny podstawowy atak zada grube jak jego dupsko obrażenia magiczne obszarowe. Delikatnie już pod wpływem uroczy Grubciu szarżuje w kierunku wroga brzucholem, zadając obrażenia i chwilowo ogłuszając. By rozproszyć najebane towarzystwo, brzuchatek rzuca beczką skomponowaną z najróżniejszych trunków z urzędniczej. Z tak ogromnym stężeniem alkoholu, że po zetknięciu z podłożem wypierdala menelskiego Oppenheimera, zadając obrażenia i odrzucając przeciwników. Na koniec powiem tyle, byście oszczędzali wątrobę: wszystko z umiarem, żule. Pozdro bydlaczki, przesyłam buziaczki XD.